Witam bardzo serdecznie, Aleksander się kłania. Zacznę nietypowo. Takie słowa. Ty kuwa śmieciu, weź idź do domu śmieciu, powinienem cię pieprznąć, no inne słowo oczywiście. Powinienem cię grubasie, ale za tłusta jesteś na to. Tak zwraca się właśnie pewien człowiek do kobiety. Po chwili dochodzi do przepychanek. Ogólnie osoba, która filmuje to całe zajście, usłyszała, że nie powinna wychodzić ze swojej pisowskiej nory i tak dalej, i tak dalej. No, osoba usłyszał jedyne, że jest złym człowiekiem. No i jak usłyszał ten właśnie mistrzuniu, że jest złym człowiekiem, no to ty śmieciu, kurwa pisowska i tak dalej, i tak dalej. To wszystko, kochani, słowa oficera Wojska Polskiego. Osobą tą, która została zidentyfikowana w sieci, bo film ten oczywiście bardzo szybko wleciał do sieci, był doktor medycyny Piotr Szymański, krajowy konsultant Wojskowej Służby Zdrowia w dziedzinie neurologii. No cóż, pan pułkownik wygląda na to, że spiął się z dziennikarzem. Z relacji wynika, że zareagował, że dziennikarz właśnie zareagował na to, na odgrażanie się słowne właśnie pana pułkownika Szymańskiego w stosunku do pewnej kobiety. Film ten bardzo łatwo możecie znaleźć w sieci, ale ja zamierzam go wam i tak tutaj na końcu pokazać. Co tak naprawdę się stało? Otóż tak w wielkim skrócie wygląda na to, że pan pułkownik wraz ze znajomymi imprezuje sobie w pubie. Ogólnie, no cóż, wulgarnie obraża kobietę, na co reaguje właśnie między innymi dziennikarz Samuel Pereira. Znacie to nazwisko, to jest były szef portalu TVPN Info. Na pytanie, dlaczego obraża kobietę, odpowiada, bo jest gruba i mnie pierdolnęła właśnie, więc no cóż, stąd ta taka mocna reakcja. Filmów, opisów tej sytuacji jest bardzo dużo. Możecie sobie to wszystko wyczytać w sieci. Wystarczy sobie wpisać stopień, imię, nazwisko i naprawdę na ten temat bardzo dużo wyskoczy. No cóż, panie pułkowniku, chyba pan troszeczkę odleciał. Coś mi się wydaje, że tam by się przydało. Na pewno ma pan wiedzę na temat neurologii i innych takich rzeczy, ale jako lekarz to powinien też pan wiedzieć, że alkohol jest dla ludzi. No oczywiście jak najbardziej tak, ale no, gdzieś tam ta granica jednak w głowie powinna być, bo ewidentnie no, przesadził pan z alkoholem, a to po prostu doprowadziło do innych konsekwencji. Kochani, ja chyba nie będę tego przedłużał. Powinniście po prostu zobaczyć, co tam się działo.
Sobie miłości.
Ty śmieciu, przez ciebie zginął!
Ta Polska.
Jak można być takim człowiekiem jak ty?
Ale wiem, ja wiem, ty jesteś tolerancyjny, tak?
Naprawdę. Co? Tolerancyjny? Ty jesteś tolerancyjny?
Tolerancyjny jesteś? Nie, czy ty jesteś?
Ty kurwa.
Ładnie. Weź idź do domu, kurwa.
Śmieciu
A jak mam teraz przeżyć?
Powinienem ci się, ale za tłusta.
Ale
Bo jest gruba i nie pierdol...
Idź stąd.
Ty kurwa.
Idź stąd.
Cokolwiek.
Panowie, proszę o spokój.
Przecież to jest śmieć.
A, to
To jest ludzki śmieć.
spróbuj jeszcze raz mnie dotknąć.
Weź się uspokój.
Albo wzywam policję.
Ty nie powinieneś wychodzić ze swojej nory.
Dobra, już.
Dobra, panowie. Śmieć. To jest śmieć ludzki. Ale kurwa, on powinien być w obozie. Gruba szpocący się.
Przyszedłem w obronie kobiety, która została uderzona. Rozumie pan?
Rozumiem.
Bo ja siedziałem przy moim stoliku.
Niesamowite.
Naprawdę wielkie.
Jesteś złym człowiekiem. Jesteś złym człowiekiem.
Powiedział to pan.
Tak, tak.
Dobre.
Ja to powiedziałem.
Ten śmieciu, kurwa, szmato.
Ja to... Jesteś złym człowiekiem. I boisz się.
Drodzy Państwo, nie chciałbym rozdzielać. Proszę usiąść do swoich stolików.
Jesteś złym człowiekiem. Jesteś złym człowiekiem.
Proszę usiąść do swoich
Ja jestem człowiekiem.
Tak, podłym. Złym.
teraz, dobrze?
Wiesz?
Jesteś najgorszy.
Nie masz honoru.
Ty mówisz o honorze?
Tak, ja mówię tobie.
Znasz to słowo? Uważam, że...
Tak, tobie mówię, że nie masz honoru. Jesteś złym człowiekiem.
Ja jestem złym.
Uderzyłeś kobietę.
Dobra,
Uderzyłeś kobietę.
Ja uderzyłem.
Tak, tak.
panowie, dość tego, to nie jest arena.
Kim ty jesteś?
Ty mówisz o honorze?
Kim ty jesteś? Tak, ja mówię.
Śmieciu pisowskim zaprzedany za nasze pieniądze.
Ty uderzyłeś kobietę. Uderzyłeś kobietę. Uderzyłeś kobietę.
Ja uderzyłem, ty jesteś jebnięty.
Tak. Nie masz honoru.
Wy jesteście.
Jesteście śmieciami, ruskimi agentami, pierdolcami.
<laughs>
Tak, tak, tak.
Jak tam
Szok.
Pokaż.
Fundusz Sprawiedliwości?
Pokaż, ile masz sobie miłości.
Ty śmieciu, przez ciebie zginął gość, bo się kur...
Ta Polska. Uśmiechnięta. To jest właśnie uśmiechnięta Polska. Napij się, tak.
No cóż, miły, piękny wieczór, gdzieś tam ogródki w Warszawie, no ale klimat najwidoczniej się popsuł. O panie pułkowniku, trochę pan odleciał. Oj, odleciał pan. No i przede wszystkim no, kodeks honorowy mówi, jak powinien się zachowywać oficer właśnie, będąc w służbie, poza służbą, w mundurze, bez munduru. Niech pan sobie to akurat przeczyta, ale przede wszystkim jedno, powinien być pan apolityczny. <laughs> Ale jak widać, nie każdy potrafi. No cóż, komentarz już zostawię wam. Przykro, przykro takie rzeczy oglądać. No ale właśnie, jak zareagował MON, tak na króciutko na koniec.
Tak, oczywiście filmik jest już dosyć szeroko znany. Jak mogę przeczytać chociażby na wprost.pl, skandalicznie nagrany z udziałem pułkownika, ruszy postępowanie wyjaśniające. MON reaguje na nagranie awantury z udziałem podpułkownika Piotra Szymańskiego, do której miało dojść w jednej z restauracji w Warszawie. Jak zapowiedział, powiedział, stwierdził właśnie Władysław Kosiniak-Kamysz, to skandaliczne zachowanie, wobec którego zostaną wyciągnięte zdecydowane konsekwencje. Ministerstwo Obrony Narodowej również dało informację. W związku z pojawieniem się w internecie filmu dotyczącego skandalicznego zachowania jednego z oficerów Wojska Polskiego informuje, że jeśli ustalenia się potwierdzą, natychmiast ruszy postępowanie wyjaśniające. I właśnie informacja, że pan podpułkownik dr Piotr Szymański został mianowany konsultantem, to już wam mówiłem, Wojskowej Służby Zdrowia właśnie. Został mianowany za poprzedniego rządu w 2017 roku. No cóż, zobaczymy, co będzie. Na pewno usłyszymy jeszcze o tej sprawie, albo i nie usłyszymy. Zobaczymy, w którym kierunku ogólnie to pójdzie. No ale no, panie pułkowniku, stał się pan bardzo sławny, naprawdę, bardzo sławny. No cóż, ale jak mówiłem, alkohol jest dla ludzi, ale trzeba znać swój własny umiar i wiedzieć, kiedy odstawić ten kieliszek. Każdy powinien się tego prędzej czy później nauczyć. Pan się chyba, coś mi się zdaje, bardzo szybko nauczy. No cóż, ale to nie jedyny przypadek. Słuchajcie, tak się zdarza, to jest częste zjawisko. Chciałbym tylko przypomnieć tak jeszcze na koniec, gdzie jeden z panów pułkowników właśnie na imprezie stwierdził gdzieś o godzinie, po godzinie 21, czy jakoś tak, to było filmik, możecie znaleźć u mnie na ten temat, stwierdził, że no cóż, jedzie do jednostki sprawdzić służbę. Efektem tego było no, moim zdaniem naruszenie nietykalności właśnie jednego z podoficerów, akurat w tym panie kobiety, w tym przypadku kobiety, która akurat pełniła służbę, zniszczenie biurka podoficera, rozpieprzenie tam wszystkiego. Każdy z żołnierzy wie, jak wygląda miejsce pełnienia służby podoficera dyżurnego i rozpieprzenia szatni. Zdjęcia pokazywałem na jednym z kanałów. No cóż, tutaj też alkohol, alkohol. No nie wiem, czy ten pan pułkownik w końcu wylądował w cywilu, czy nie, czy jest to zamiecione pod dywan i wróci jak bumerang. Być może tutaj tak samo się stanie akurat z panem pułkownikiem Szymańskim. No cóż, takie rzeczy w MONie się zdarzają i uważam, że powinniśmy je akurat pokazywać, żeby po prostu no, ci ludzie zaciągnęli gdzieś ręczny.
No cóż, bardzo proszę o komentarze, a jeżeli jesteście tutaj pierwszy raz, kliknij subskrybuj. Jeżeli macie ochotę wesprzeć właśnie ten kanał, to możliwości we wsparcia w kanału macie akurat macie pod filmem. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia. Mam nadzieję, że takich filmów nie będę Wam już pokazywał. Warto by było, gdyby do takich sytuacji nie dochodziło, bo przykro się na to patrzy. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.